Matura próbna, wydawnictwo Nowa Era, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, zadanie otwarte ósme, poziom rozszerzony. Wykaż, że dla każdej dodatniej liczby rzeczywistej x i każdej liczby rzeczywistej y większej od jeden prawdziwa jest nierówność. Zadanie za trzy punkty, no więc czasowo gdzieś około dziesięć minut mamy na zrobienie tego zadania. Założenie: x jest dodatni i y jest większy od jeden. Zrobię to jedną, jednym sposobem, tą nierówność, a potem drugim sposobem, bo w tym drugim sposobie będzie nawet widać, że ten x nie musi być wcale dodatni, żeby ta nierówność była prawdziwa, taka mocniejsza teza. A teraz tak w miarę najprościej i najszybciej. Teza x kwadrat plus y kwadrat jest, przeniosę to na drugą stronę, czyli minus xy, albo nawet tak, y plus jeden większe od zera. I dowód, lewa strona to jest x kwadrat plus y kwadrat odjąć xy, odjąć x, czyli x kwadrat. Teraz tutaj będę chciał zrobić wzór skróconego mnożenia, czyli podwojony iloczyn plus y kwadrat. Ale tutaj mam minus xy, więc skoro jeszcze raz odjąłem xy, to muszę dodać xy. To i to razem to jest tutaj to. I zostało mi odjąć x. Pierwsze trzy wyrażenia to jest wzór skróconego mnożenia, czyli x odjąć y do kwadratu. Z pary ostatniej wyłączam x przed nawias, czyli plus x, y minus jeden. No i teraz wnioski. X odjąć y do kwadratu, jest to kwadrat, czyli na pewno jest nieujemny. X z założenia jest większy od zera. Y jest większy od jeden, czyli z tego założenia wynika, jak przeniosę jedynkę na lewą stronę, że y minus y minus jeden jest większy od zera, czyli to też jest większe od zera, czyli jak dodam liczbę nieujemną z liczbą dodatnią, otrzymuję dodatnią, czyli to, co miałem w założeniu, czyli co należało wykazać. Teraz tak, założenie to samo, czyli x większe od zera, y większe od jeden. Teza.
X kwadrat plus y kwadrat odjąć x, y i odjąć x jest większe od zera. Ja tą tezę pomnożę razy dwa. Tu się nic nie zmienia przy pomnożeniu razy dwa. Mam dwa x kwadrat plus dwa y kwadrat odjąć dwa x y odjąć dwa x większe od zera. No i teraz lewa strona to jest dwa x kwadrat plus dwa y kwadrat odjąć dwa x y odjąć dwa x równa się. Ten dwa x kwadrat, dwa x y wykorzystam do wzoru skróconego mnożenia. Stąd wezmę jednego x kwadrat, stąd wezmę jednego y, czyli mam x kwadrat odjąć dwa x y dodać y kwadrat. Został mi jeden x kwadrat i jeden y kwadrat i jeszcze zostały mi dwa x. Tu mam wzór skróconego mnożenia. Z tego i z tego za chwilę też zrobię, tylko dopiszę do tego brakującą część, czyli mam x odjąć y do kwadratu plus x kwadrat minus dwa x i dodam jeden, tak żeby mieć wzór skróconego mnożenia. I jest jeszcze plus y kwadrat i skoro dodałem tą jedynkę, to znaczy, że muszę to jeden odjąć. No i mam, tu jest jeden wzór skróconego mnożenia, a tu mam drugi wzór skróconego mnożenia, czyli x odjąć y do kwadratu plus x minus jeden do kwadratu plus i mam wzór na różnicę kwadratów. No i teraz tak. To jest na pewno większe lub równe od zera. To też jest na pewno większe lub równe od zera. I to nie tylko dla xów dodatnich, tak jak jest w założeniu, ale dla dowolnych xów. Y minus jeden, no tutaj znowu jak przeniosę jeden na lewą stronę, to mam y minus jeden większe od zera, czyli to na pewno jest większe od zera. No i skoro y jest większe od jeden, to to też na pewno jest większe od zera. Czyli wynika z tego, że jest to większe od zera, co należało wykazać. No ale z tej nierówności wynika, że x wcale nie musi być dodatni, bo jest to dla dowolnego x i dla y większego od jeden.